Pralka Electrolux MEW6S327UX sprawdzi się idealnie w niewielkiej łazience. To urządzenie, które pozwoli zadbać o utrzymanie Twoich ulubionych ubrań w świetnym stanie na dłużej. Jak wskazuje karta energetyczna produktu, pralka należy do klasy F. Urządzenie mierzy 45 cm głębokości, 59,5 cm szerokości i 84,5 cm wysokości. Takie wymiary sprawiają, że pralka idealnie sprawdzi się w mniejszych łazienkach, gdzie każdy zaoszczędzony centymetr przestrzeni ma znaczenie. Ładowność tego modelu pralki wynosi 7 kg. 14 programów, w jakie wyposażono pralkę Electrolux, pozwoli Ci na idealne dopasowanie parametrów prania do rodzaju odzieży. Dzięki temu możesz zadbać o czystość tkanin bez ich uszkadzania. Program szybki 14 minut to świetne rozwiązanie, gdy się spieszysz. W ciągu niespełna kwadransa pralka przejdzie przez wszystkie cykle prania. Dzięki temu możesz w bardzo krótkim czasie usunąć niewielkie zabrudzenie z ubrania, które chcesz wkrótce na siebie założyć. O potrzeby alergików zadba program antyalergiczny z parą. Para dokładnie usunie z odzieży nie tylko alergeny, ale również pozostałości detergentu. Połączenie efektywnego prania z funkcją parową pozwoli zmniejszyć dolegliwości skórne zarówno u małych, jak i dorosłych alergików. Nie masz czasu na przeprowadzenie pełnego cyklu prania? Dzięki funkcji Time Manager możesz odpowiednio dopasować długość cyklu do Twoich potrzeb. To szczególnie wygodne rozwiązanie, gdy potrzebujesz niespodziewanie wyjść lub zapomnisz o nastawieniu prania. O stan tkanin zadba automatyka wagowa SensiCare. Urządzenie automatycznie dostosuje czas prania do ilości wsadu, aby jeszcze lepiej chronić ubrania przed zniszczeniem. Dzięki opcji Soft Plus Twoje pranie jest znacznie bardziej miękkie i przyjemne w dotyku. Odpowiednie rozprowadzenie detergentów pozwala także skuteczniej usuwać zabrudzenia. Soft Plus zapobiega również nadmiernemu gromadzeniu się substancji chemicznych w jednym miejscu na materiale. Certyfikat Woolmark Blue pokazuje, że pralka Electrolux jest odpowiednim wyborem do prania wełnianej odzieży.
W trybie prania pralka generuje 58 dB. Podczas wirowania poziom głośności jej pracy wynosi 77 dB. W filmie wystąpiły akcesoria. Jeśli poszukujesz kompaktowej pralki, która zadba o Twoje ubrania i pozwoli zachować ich świetny stan na dłużej, Electrolux MEW6S327UX to model wart rozważenia.